Cześć! W tej lekcji porozmawiamy sobie o tablicy ASCII oraz o kilku przydatnych operatorach. A więc stwórzmy nowy program. Nazwijmy, nazwijmy go ASCII. Dołączamy bibliotekę C R T. Deklarujemy jedną zmienną typu A niech będzie real i B niech będzie integer. Begin, clear screen, readline i end. W Pascalu mamy dwa operatory zaokrąg-, zaokrąglania. Za, za chwilę je omówię. Operatory zaokrąglania. Otóż mamy je takie. Trunc zaokrągla w dół, niezależnie od tego, co mamy po przecinku. Niezależnie od tego, co mamy po przecinku. Czy to jest na przykład trzy dwadzieścia, czy to jest na przykład trzy dziewięćdziesiąt, to i tak dla Pascala to będzie, po zaokrągleniu będzie to wynosiło trzy. Drugim operatorem zaokrąglania jest operator round, który zaokrągla zgodnie z matematyką. Zgodnie z przyjętymi zasadami, niech będzie. Zasadami matematyki. Czyli na przykład, jeśli będziemy musieli zaokrąglić liczbę trzy dwadzieścia, to będzie to trzy, a na przykład trzy dziewięćdziesiąt to wyjdzie nam cztery. Sprawdźmy writeLine albo dla zmiennej a przypiszmy wartość trzy siedemdziesiąt. I teraz writeLine zaokrąglamy z użyciem trunc, czyli tak to robimy i robimy jedną przerwę i writeLine z użyciem, zaokrąglimy teraz z użyciem round.
Sprawdźmy, czy nam się skompiluje. Jednego nawiasu zabrakło. I teraz sprawdźmy. Najpierw wyszło trzy, a potem wyszło cztery. Chociaż na logikę powinno wyjść w zaokrągleniu cztery, prawda? No prawda. Tyle, że tak jak mówiłem, trund zaokrągla niezależnie od tego, co mamy po przecinku, w dół, a round zgodnie z przyjętymi zasadami matematyki. Teraz na przykład, jeśli chcielibyśmy liczbę podnieść do, e, spotęgować ją do potęgi drugiej, czyli podnoszenie do potęgi drugiej, to używamy takiego operatora jak S Q R. S Q R, podnoszenie do potęgi drugiej. Czyli na przykład liczba do potęgi drugiej. Tak to mogę zapisać. Sprawdźmy, jak to wygląda. Na przykład do B przypiszmy wartość szesnaście, czyli szesnaście razy szesnaście to powinno być dwieście pięćdziesiąt sześć czy dwieście szesnaście. Chyba dwieście szesnaście. No zaraz nam program powie. Line i S Q R B. Nie, zdaje mi się, że to będzie dwieście pięćdziesiąt sześć. Odpalmy. Nawiasu nie ma i średnika. Tak, dwieście pięćdziesiąt sześć. E, tutaj jeszcze zrobimy jedną przerwę. Line teraz. Mm, jeszcze możemy zrobić coś takiego, żeby to czytelniej nam wychodziło. Potęga. Napiszemy tutaj potęga druga. Druga. WriteLine. Zaokrąglanie. Zaokrąglanie niezależne. A tutaj zaokrąglanie zgodnie z matematyką. <clears throat> Z matmą. W skrócie to napiszę. Skompiluje się, skompilowało. Mamy jeszcze, jak mamy operator potęgi, to mamy operator też pierwiastka, czyli pierwiastek drugiego stopnia. I wygląda to tak. S Q R T. Dobra, jeszcze zostawię tak. Sprawdźmy. WriteLine, pierwiastkowanie, pierwiastkowanie i w czyli z małej, WriteLine, S Q R T i zmienna B. Sprawdźmy. Zaokrąglanie zależne wyszło nam trzy, zaokrąglanie zgodnie z matmą, czyli wyszło nam cztery. Potęga druga szesnastu, czyli dwieście pięćdziesiąt sześć i pierwiastek z szesnastu, czyli cztery. Tylko tak jak kiedyś wspominałem, musimy to ustawić tak, żeby to ładnie wyglądało. cztery, zero, zero, zero. siedem, zero, zero. Jakie mamy jeszcze operatory? Mamy operatory takie jak inkrementacji, ale to nam się dopiero przyda wtedy, jak będziemy używać pętli. Czyli na przykład takie sformułowanie jak i do i przypisz i zwiększone o jeden, to tak samo jakbyśmy napisali coś takiego. In incrementation i i średnik. Czyli, czyli jakbyśmy napisali do i przypisz i plus jeden, to tak samo jak napisalibyśmy int i w nawiasie zmienna i. Mamy też dekrementację. Mentacja. A to jest coś takiego jak na przykład do i przypisz i zmniejszone o jeden. Napiszę i, to może być, być dowolna zmienna. Zmienna liczbowa. A to się równa takiemu sformułowaniu jak dec i zmienna i średnia.
Teraz omówię Wam, czym jest tablica A S C I, tablica znaków ASCII, która na razie w początkowej fazie programowania w Pascalu Wam się tak jakby, no na razie będzie dla Was bezużyteczna, ale potem zobaczycie, że się Wam przyda. Na przykład przy pętlach, jeżeli byście chcieli, aby ktoś kliknął konkretny znak, na przykład jakąś literkę, bądź coś takiego innego, to możemy użyć znaku ASCII odpowiadającego za jakiś klawisz. Ale pokażę Wam na początek, jak wygląda tablica znaków ASCII. Tutaj wezmę. Taką tablicę mamy na przykład na Wikipedii, jakbyście chcieli zobaczyć. To jest na przykład konkretny znak albo liczba, bądź jakaś literka przyporządkowana do konkretnego, konkretnego znaku, konkretnej liczby. Czyli na przykład weźmy, znaj-, znajdziemy jakąś literę, może być duża. Na przykład dla znaku A jest przypisany numer sześćdziesiąt pięć. I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Tutaj mamy jeszcze małe litery. Tutaj widzicie. Tutaj mamy jeszcze liczby. Chociaż jeszcze kiedyś będę wracał konkretnie do tablicy znaków ASCII. A teraz omówię jeszcze Wam dwa operatory z nią związane. Takie jak chyry i ord. Czym jest chyry? Chyry zamienia numer na znak ASCII. Na przykład, tutaj to oddzielę. Czyli na przykład jakbyśmy wpisali chyry i wybierzmy sobie jakiś ciekawy numer z tej tablicy. Na przykład to będzie od znaku A, czyli numer mamy sześćdziesiąt pięć i odpowiada on za znak A. Czyli chyry sześćdziesiąt pięć, jeżeli byśmy wpisali, to by nam komputer wypisał znak A. A teraz ord zamienia znak ASCII na numer A tej tablicy ASCII. Czyli na przykład jakbyśmy wpisali N P ord A, to wyjdzie nam wynik, to będzie sześćdziesiąt pięć. Sprawdźmy, jak to działa.
Write line i teraz y, chyry sześćdziesiąt pięć. Wyszło nam, jak widzicie, A. Jeszcze to oddzielę. Write line, write line, write line i tablica znaków ASCII. Teraz odpalimy, jak widzicie. A teraz zrobimy to samo, tyle że z instrukcją O R D. Czyli write line oddzielimy O R D A. No i tu chyba musimy tak zrobić. Tak, pojedyncze znaki musimy dawać no, w apostrofy. Czyli tutaj też poprawię. Widzicie, wyszło nam sześćdziesiąt pięć. To już chyba będą... A nie, jeszcze, przepraszam, jeszcze jeden mamy. Jeżeli na przykład bawimy się w instrukcjach warunkowych if lub case i na przykład jeśli zmienna a przyjmowałaby wartość, jeżeli zmienna a przyjmowałaby wartość bodajże na przykład dziesięć, then chcielibyśmy, aby program się zakończył, czyli po prostu program się wyłączył. Do tego jest taka instrukcja halt. Halt zakończa program, bądź wychodzi z jakiejś procedury bądź funkcji. Funkcji. I to już by było w tym temacie wszystko. Dzięki, cześć.